Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na rewelacyjny sernik z brzoskwiniami. Jest to klasyczny sernik na kruchym spodzie, potem jest masa serowa, brzoskwinie, pianka i na wierzchu jeszcze trochę kruchego ciasta. Koniecznie musicie taki sernik przygotować i ja Was do tego gorąco zachęcam.
Przygotowanie zaczynam od oddzielenia białek od żółtek. Żółtka wykorzystam do kruchego ciasta, a białka przydadzą się potem do pianki. Odmierzam mąkę, dodaję do tego cukier puder, a także trochę proszku do pieczenia. Następnie dodaję schłodzone masło i to wszystko siekam tak, aby masło było w mniejszych kawałeczkach. Potem dodaję do tego żółtka i wszystko zagniatam tak, aż ciasto będzie miało jednolitą konsystencję. Będzie delikatnie lepkie, ale przyjemne w obróbce. Kiedy ciasto jest już jednolite, chowam je do zamrażarki. W zamrażarce powinno leżeć przynajmniej pół godziny, tak aby stwardniało i dało się potem zetrzeć na tarce. Jeśli nawet będzie leżeć trochę krócej, to i tak przepis oczywiście Wam wyjdzie. Zabieram się za masę serową. Do miski wbijam jajka, dodaję cukier i całość kręcę na taki jasno-żółty puch. Do tego dodaję ser, mąkę, masło. Może być masło w temperaturze pokojowej lub roztopione. I to wszystko dokładnie miksuję. Masa serowa jest gotowa. Ciasto jest już schłodzone i połowę ciasta ścieram na tarce o grubych oczkach na dno dużej formy. Na tak starte ciasto nakładam masę serową. Na wierzch masy serowej układam brzoskwinie. Ja podzieliłam każdy kawałek brzoskwini z puszki na cztery do pięciu kawałków. Kawałki układam obok siebie na masie serowej. I teraz czas na piankę. Białka ubijam na sztywno, dodając do tego stopniowo cukier. Całość ubijam tak, aby piana była na tyle sztywna, że po odwróceniu miski nic z niej nie wypadnie. To bardzo ważne, jeżeli chcecie mieć wyraźną piankę na cieście. Tak ubitą pianę przekładam na warstwę brzoskwiń, równam z wierzchu, a następnie ścieram na to tą drugą część kruchego ciasta, również na tarce o grubych oczkach.
Tak przygotowany sernik wstawiam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Piekę około jednej godziny, aż kruche ciasto wyraźnie z wierzchu się zezłoci. Pamiętajcie, że sernik najlepszy jest po schłodzeniu kolejnego dnia. Sernik kroję na kawałki. Życzę Wam smacznego, a więcej przepisów znajdziecie na w w w kropka kotlet kropka t v. Smacznego!